I zobaczcie, tak oto prezentuje się moja zupa, mój żurek z chrzanem. E, witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie taką zupę z zakwasem żytnim i z chrzanem. Chrzan mam kupiony w słoiczku, polecam sobie chrzan zetrzeć, jeżeli macie taką możliwość kupna czy wykopania na ogrodzie, to jak najbardziej zetrzyjcie sobie. I do tego będzie też potrzebna biała kiełbasa. To są podstawowe składniki, a za chwileczkę zobaczycie, jak to przygotowuję po kolei. Jeżeli chcecie przepis na taki zakwas żytni, to mi napiszcie w komentarzu, ja Wam jak najbardziej zrobię taki zakwas i Wam pokażę, jak to zrobić poprawnie. Nie trzeba kupować w sklepie, zrobicie w domu, wiecie co macie. Więc zaczynajmy! Na początek przygotowujemy garnek z zimną wodą. Wrzucam tutaj dwa liście laurowe. Tutaj mam kości, kości wędzone, też wrzucam. Do tego dodaję ziele angielskie, cztery kuleczki. Stawiam to na kuchenkę gazową. No i powoli to zagotowuję. Około dwudziestu minut. Niech te kości się pogotują. Później Wam pokażę, co robimy dalej. No i teraz tak, musicie przygotować sobie warzywa, tak jak ja przygotowałem. No i najlepiej zrobić to w ten sposób, że jedną pietruszkę pokroicie sobie w kostkę, dwie marchewki pokroicie sobie w słupki, dwa pędy selera naciowego pokroicie sobie w kosteczkę, jedną cebulę również w kostkę i tutaj mam trzy ząbki czosnku, pokroicie sobie w takie płatki, po prostu nie wyduszać tego przez wyciskarkę, tylko właśnie w taki sposób. I tutaj mam jeszcze kilogram ziemniaków. Ziemniaki są tak pokrojone jak na zupę, mniejsze, większe, jak lubicie. U mnie takie średnie, normalne pokrojone ziemniaki. Dobra, teraz idziemy na kuchenkę i zaczniemy to sobie wszystko przygotowywać. No i spójrzcie, tutaj bulion się już tutaj gotuje. Już jest praktycznie gotowy bulion, wywar po prostu z tych kości wędzonych. A tutaj, tutaj będziemy przygotowywali warzywa do tego bulionu i uwierzcie mi, to jest naprawdę prosta sprawa. Nie przerażajcie się tym, że jest i patelnia, i garnek, bo na patelni teraz podsmażymy sobie wszystkie warzywa. Już Wam to pokazuję, co robię po kolei. Więc rozgrzewamy patelnię, jak wiadomo. No i teraz na patelnię wrzucamy łyżkę masła. Masło najlepiej klarowane, ale jeżeli nie będziecie mieli klarowanego, zwykłe też może być. Tylko musicie uważać, żeby nie spalić tego zwykłego masła. Ok. Jak wiadomo, dwa tłuszcze to nie jeden. Zawsze jak się tłuszcze pomiesza, lepiej wszystko smakuje, więc dodaję jeszcze oliwę. No i doprowadzam do tego stanu, że będzie to po prostu gorące. To też jest ten moment, w którym wyciągam kości wędzone.
I do garnka z tym wywarem wrzucam ziemniaki. Wlewam wraz z tą wodą, w której się moczyły. Ta woda jest czyściutka. Przykrywam i ziemniaki, one za chwilę tu się zaczną gotować, a w tym momencie my mamy rozgrzany tłuszcz na patelni i wrzucam od razu cebulę i smażę. E, tutaj jest seler naciowy. Wrzucam, również smażę. Podsmażamy cebulę wraz z selerem. Oczywiście tych kości nie wyrzucamy, kości obierzemy i wrzucimy z powrotem do zupy, to tam pójdzie obrać w ogóle. E, tutaj mam ten czosnek, czosnek pokrojony w plasterki. Uwaga, nie będzie się tak przypalał jak czosnek, który po prostu sobie wydusicie przez praskę. Ten czosnek po prostu dłużej można troszeczkę smażyć, ale oczywiście trzeba na to zwracać uwagę. Pięknie się warzywa mienią na patelni z takimi, z takimi dobrymi tłuszczami. Podsmażamy. Warzywa podsmażone dają dużo więcej smaku, dlatego też osobno gotowałem bulion na początku na tych, na tych kościach, lub wywar z tych kości, a warzywa tutaj podsmażam. Gdybym miał już gotowy bulion, wtedy warzywa bym podsmażył w garnku, dolałbym bulionu i gotowe. No ale że nie miałem gotowego, więc musiałem robić tak, muszę robić tak po kolei. Ok, cebula i seler naciowy podsmażony. Wrzucam teraz marchewkę. Dodaję pietruszkę. Smażymy dalej. Warzywa jak najbardziej możemy sobie posolić, ale tylko łyżeczką soli, z tego względu, że kości wędzone też są słone. No i trzeba uważać, żeby nie przeholować tą słonością zupy. Najlepiej na samym końcu odpowiednio dosolić. Jeszcze chwileczkę podsmażamy. No i teraz tak, to zupa zaczyna się już za chwileczkę ponownie gotować. E, I tutaj już w tym momencie wrzucam wszystkie podsmażone warzywa. W dobrym stylu też jest wziąć łyżkę tutaj tego wywaru na patelnię i wszystko tutaj elegancko wypłukać, wszystkie smaki. Ok.
No i teraz gotujemy tak długo, aż ziemniaki będą miękkie. Nie tak idealnie miękkie, ale takie wiecie, delikatnie, delikatnie al dente. Takie wiecie, że jeszcze będziecie czuli, że jeszcze nie są gotowe i jeszcze trzeba je chwileczkę pogotować. No ja Wam postaram się wytłumaczyć jeszcze, o co chodzi, ale no teraz czekamy, aż one się zagotują i troszkę się podgotują, bo na razie są twarde jak kamienie. No i zobaczcie, ziemniaki są już prawie miękkie i teraz w tym momencie wkładam kiełbasę do tak mocno gotującej się wody. I ja tych kiełbas tu trochę mam, bo to są moje kiełbasy, które sam robiłem. Zupa jest też dla nas i też wezmę do pracy, więc nie oszczędzam na tych kiełbasach. Wkładam, zobaczcie, to przestało się prawie gotować. Teraz płomień ustawiam malutki, jak najmniejszy idzie. To ma delikatnie pyrkać, jak rosół nawet mniej. To nawet po prostu ta zupa ma się, ma się teraz podgrzewać, nie ma się w ogóle gotować. I tak zostawiamy na dwadzieścia minut. Ale po dziesięciu minutach musimy coś zrobić, więc ja Was zapraszam. Nie przykrywam tego, żeby nie zaczęło się gotować. Niech to delikatnie sobie paruje. Niech ta kiełbasa tam jest w tym gorącym wywarze. On teraz swoją temperaturę bardzo obniżył, yy, dlatego że dodałem kiełbasę z lodówki. I tak dwadzieścia minut, niech teraz to się tak parzy. I zobaczycie, co zrobię po dziesięciu minutach, bo to jest bardzo ważne. I teraz tak, po dziesięciu, no możecie przeciągnąć nawet do piętnastu minut, żebyście byli pewni, że ta kiełbasa w środku później dobra. E, po tym czasie dodajemy zakwas. I zakwas znowu jest zimny. Więc wiecie co, ja wam powiem po piętnaście minut, bo teraz znowu dodaję zimny zakwas, ta zupa znowu straciła swoją temperaturę. I jeszcze teraz piętnaście minut będziemy tutaj to wszystko podgrzewali. Nie gotujemy, podgrzewamy. W tym momencie możemy dodać też chrzan. Ja tutaj dodaję spokojnie dwie łyżki chrzanu, bo ta zupa też ma być chrzanowa. Dodałem dwie łyżki, muszę to rozmieszać. O, super. I tak to pozostawiam yy, nadal na gazie, lekko go zwiększając, bo płyn się bardzo, bardzo schłodził teraz od tego zakwasu, który wyciągnąłem z lodówki. Zakwas jak zrobić, postaram się Wam pokazać. Jest tych filmów teraz bardzo dużo do zrobienia. E, tym bardziej, że jest niedługo Wielkanoc, także staram się Wam pokazać jak najwięcej takich przepisów na kiełbasę i na takie świąteczne rzeczy. E, dzisiaj jeszcze będę robił kiełbasę białą drobiową. To taka lżejsza wersja dla tych, którzy są na diecie, powiedzmy. E, też dzieciaki bardzo lubią taką kiełbasę drobiową.
Także też na ten film Was zapraszam. A na razie robimy, na razie robimy jeszcze zupę, więc czekamy, niech ona tutaj dochodzi. Widzicie, to wszystko jest na minimalnym ogniu teraz. Na początku tylko zrobiłem ten bulion, tak, na takim, ten wywar na takim dużym ogniu szybko, żeby to było, bo potrzebowałem szybko ten wyciąg z tych kości wędzonych. E, podsmażanie też na, na wysokim ogniu, a teraz po złączeniu tego wszystkiego, no i gotowanie ziemniaków też tak dosyć ostro. A teraz już wszystko robimy bardzo powolutku, żeby te smaki się nie straciły, żeby na przykład ten zakwas, zakwas długo gotowany traci już taką swoją kwasowość. Tak samo chrzan. Chrzan, jak będziecie długo gotowali, też straci swoje właściwości takie, wiecie, piorunujące na języku, że tak powiem. Więc wszystko teraz delikatnie. Kiełbasa też bardzo delikatnie, żeby się nie rozlatywała później, żeby nie była krucha w środku. Ona ma być soczysta, fajna, świetna kiełbasa, więc postępujmy z tym, co mówię, po prostu, żeby te mniej więcej w tych czasach się mieścić, no i w tym, jak to gotujemy, nie? No jak widzicie, to zaczyna gdzieś tam pracować delikatnie, delikatnie. To jest już wszystko prawie gotowe, więc e, musi się delikatnie odbywać, ale oczywiście <laughs> to nie jest koniec jeszcze. Jeszcze wrócimy tutaj, no za te powiedzmy piętnaście minut, bo teraz faktycznie ten, e, ta zupa jest trochę schłodzona, więc musimy poczekać. No więc tak piętnaście i piętnaście minut tą kiełbasę trzymamy. E, teraz jeszcze piętnaście minut po dolaniu tego zakwasu, więc czekajmy. No i teraz zobaczcie, tak wygląda ta zupa, ta kiełbasa się tutaj parzyła pół godziny. Ja już ją teraz wyciągnę. Możecie zostawić, możecie wyciągnąć, to jest opcjonalnie dla Was, ale ja wyciągam z tego względu, że zupa będzie podgrzewana jeszcze na pewno i nie chciałbym, żeby kiełbasa była w środku krucha. Ok, tak to wygląda w tym momencie. Kiełbasa wyciągnięta i teraz w tym momencie muszę zrobić jeszcze dwie rzeczy. Zupa się ponownie elegancko gotuje. E, teraz tak, mam tutaj śmietanę trzydziestkę, dwieście mililitrów, wlewam do miseczki. I teraz to jest opcjonalnie, jak chcecie, ja tą zupę chcę mieć bardziej gęstą, więc dodam do tej śmietany łyżkę mąki. No i muszę to dokładnie wymieszać tak, żeby nie było żadnych grudek. To jest śmietanka trzydziestka, więc ona się nie zważy. Gdybyście robili na y, śmietanie kwaśnej, musicie ją sobie tutaj y, po prostu zahartować. I ja tutaj wlewam od razu do tej gotującej się zupy. No i dalej, dalej gotuję. Ok, zupa się gotowała jeszcze może dziesięć minut i teraz dodaję tutaj ostatnią rzecz, czyli koperek.
Trzeba to wymieszać teraz i już w tym momencie wyłączamy koniec, koniec gotowania tej zupy i za chwileczkę będzie można ją sobie podać na talerz, a to Wam pokażę, jak sobie to podam, no i spróbujemy wtedy. I zobaczcie, tak oto prezentuje się moja zupa, mój żurek z chrzanem i z ziemniakami. To jest bardzo sycące, także naprawdę jest tu biała kiełbasa własnej roboty. E, mam tutaj też jajka, które są od naszych kur, także naprawdę mega. I już to próbuję. Spróbuję na zupy, bo to jest najważniejsze. To jest super smak. Jest, jest kwaśna właśnie od zakwasu i fajnie czuć tutaj ten chrzan. Ten chrzan tutaj robi też robotę. Mm, pycha, naprawdę. I teraz z tym jajkiem to, to w ogóle już jest petarda. Mm, pyszna zupa, pyszna, naprawdę super. Polecam serdecznie. Zupę Wam polecam serdecznie, jest przepyszna. Do zobaczenia przy następnych przepisach.